Sobota, 4 maja. Kolejny dzień naszego rajdu po Lubelszczyźnie. Szykujemy się już do wyjazdu. Tutaj już rowerki u niektórych kolegów i koleżanek przygotowane do drogi. Spaliśmy w tym akademiku Ikar. Tam w głębi mamy ten piękny samolot.
O, ty mówisz, że masz hamulce Tektro, nie? Gata też widzę. Tektro.
Także Kręte Ścieżki zapraszają na kolejny dzień relacji. Kolejne ujęcia już z trasy. Zapraszam. Kilka kilometrów za Dęblinem wjechaliśmy w piękny las. No, droga tutaj przez ten las to wygląda właśnie w ten sposób. Także no akurat ja tutaj jestem na pozycji wygranej, bo na tych grubych oponach mi się bardzo dobrze jeździ. Co kawałek mamy piasek, także musimy uważać, żeby jeden drugiemu nie zajechał drogi. Ale ptaszki śpiewają, jest naprawdę cudownie. Także bardzo przyjemny dzień dzisiaj jest. Około 24 stopni już teraz mamy. Oj! No jednak mulda była, także trzeba uważać. Jedzie cała grupa już.
Słuchaj, jak jechaliśmy tymi wybojami traktorowymi,
Wczoraj to jak było? Też było koncentracji. Ręka dała kontrast, taka wiesz.
jak jechaliśmy tymi wybojami, mi się przypomniało, jak miałem firmę transportową i z Wilna wiozłem chyba do Gorzowa, czekaj właśnie. Z Wilna do Gorzowa 4 opony zlecenie, było na przewóz 4.
Piękna ścieżka przez las. Czarny szlak rowerowy. Także kolejny postój. Mieliśmy przed chwilą taką sporą górkę, także kilka osób tam zostało z tyłu.
Ale naprawdę jest rewelacyjnie. Trochę męczące, ale dajemy radę. A tutaj przed nami teraz taka przeszkoda wodna. Tutaj z górki taki odcinek był piaszczysty, bardzo nieciekawy. Sam piasek. Tak to tutaj wyglądało. Także odcinek spacerowy.
Tak, ja tutaj tak to nasze rowery.
Tak jest. Kolejny piaszczysty odcinek. Także będziemy musieli chyba dalej prowadzić rowery. Tak to tutaj teraz wygląda. Tam już co niektórzy prowadzą, ale jest jeszcze kilku śmiałków, co jadą. Kochani, dzisiejszy odcinek jest naprawdę wymagający. Bardzo. Zobaczcie, jak pokonują ten odcinek. Dobra. Pchamy do przodu. I kolejny bardzo ciekawy odcinek. Znowu piaseczek. A to jest normalna droga rowerowa. Także ktoś, kto zaplanował tą drogę rowerową dla rowerzystów, no to szacun dla niego. No, ale tu już górka i tam piasku nie widzę. Także pedałujemy dalej. Aleluja i do przodu. Dojechaliśmy do wsi Parafianka. No ten ostatni odcinek nam trochę dał popalić. Także grupa się bardzo rozciągnęła. No ale już niedługo będziemy w komplecie znowu. Jedziemy dalej. No, zrobiliśmy sobie taki postój technologiczny. Tu się kończy wioska Wilczanka. Także okupujemy właśnie teraz ten przystanek autobusowy. Trochę w cieniu. No i czekamy, bo kilka osób zostało z tyłu, także muszą dojechać.
No to dojechaliśmy do Motogi, a tutaj takie ładne bagna. Słychać żabki. Bardzo ładny. O, a tu już jedzie ekipa. Już ich widać. Już mi kiwają. Także ruszamy dalej. No moi mili, wjeżdżamy do powiatu lubartowskiego, do gminy Michów. Jeszcze mamy około 20 km do Kozłówki. Także pedałujemy śmiało. Aleluja i do przodu. Po drodze mijamy takie piękne widoki. Pole, tam chyba ten żółty to rzepak i te kręcące się wiatraki. Coś pięknego. A tutaj taki most wiszący mamy. Dojechaliśmy do Michowa i tutaj robimy przerwę obiadową. I taki ogromny schabowy dzisiaj mam na obiadek. I tutaj zjedliśmy obiadek. Młyn restauracja. Bardzo ładny lokal. Bardzo smaczny obiadek był. Tutaj również są noclegi. A tutaj mamy nasze rowerki całej ekipy. Od lewej do prawej. Tyle rowerków. Najlepsze miejsce odpoczynku to są przystanki autobusowe. Autobus tutaj jedzie raz na jakiś czas, także można przystanąć. Nawet na wielu są ławeczki, że można usiąść. Także fajna sprawa. A w górze takie piękne niebo.